Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku wracamy do działań Stanisławy Grabskiej, tym razem na polu sztuki. Pierwsza dama polskiej teologii była również artystką. We Lwowie ukończyła prywatne liceum sióstr Urszulanek. Po wojnie i przyjeździe rodziny Grabskich do Warszawy rozpoczęła studia w Akademii Sztuk Plastycznych, znanej dzisiaj jako Akademia Sztuk Pięknych. Na tej uczelni zdobywała wiedzę i rozwijała warsztat w dziedzinie tkactwa artystycznego pod okiem profesora Jana Cybisa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku ukończyła studia i rozpoczęła pracę w Biurze Wzornictwa Przemysłowego. Sztuka tkania kobierców i gobelinów wywodzi się z egzotycznej Persji. Termin kobierzec odnosi się do jednostronnej tkaniny dekoracyjnej wykonanej ręcznie techniką wiązania na krośnie poziomym lub pionowym. O wyjątkowości danej tkaniny świadczy umiejętne zestawienie określonego motywu i koloru nici. Najczęściej był to jedwab łączony z wełną. Gobeliny Grabskiej wykonane są najczęściej z wełny. W ten sposób nawiązują do polskiej sztuki ludowej. Motywami dominującymi w tkaninach projektowanych lub wykonywanych przez Stanisławę Grabską są motywy roślinne, ludowe, religijne oraz literackie. Pojawiają się też scenki rodzajowe. Barwami, którymi chętnie operowała artystka, były stonowane brązy, zielenie i beże oraz inne kolory natury. W ten sposób twórczyni dawała dowód naturalnego związku człowieka z przyrodą. Grabska wypowiada się w swojej sztuce spokojnie, bez pretensjonalności. Dzięki temu gobeliny Grabskiej wnoszą do wnętrz, które zdobią, spokój i harmonię. Jak już Państwo wiedzą, Stanisława Grabska była teologiem, więc siłą rzeczy zainteresowania religijne znalazły miejsce w jej twórczości artystycznej. Swoje prace prezentowała na licznych wystawach organizowanych między innymi przez Warszawski Klub Inteligencji Katolickiej, którego była założycielką i wieloletnim prezesem.
W naszej izbie przechowujemy kilka prac Stanisławy Grabskiej, projekty oraz fotografie wykonywanych tkanin. Ostatnim dziełem artystki jest gobelin, który Państwo widzą. Przedstawia on scenę Bożego Narodzenia i stanowi symboliczne zwieńczenie głównych zainteresowań duchowych Stanisławy Grabskiej. Zachęcamy do śledzenia fanpage'a Liceum w Sulejówku, na którym prezentujemy fotografie wybranych prac artystki.